Słuchajcie, zapomniałem jednej rzeczy. Karwasz twa malina, moja miejscówka okazała się do dupy, bo będę kuchcikował dzisiaj i będę potrzebował ciepłej wody. osiemnasta, minęło pięć minut i teraz zakręcam gaz. Czuć woń truskaweczki w gorzkiej czekoladzie. I to właśnie pokazuje, że warto wozić taki router. No się wylał sojowy, kurde, jak zwykle. Bojany w ogóle nie smakują jak piwo. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. A dzisiaj spotykamy się w takim ostro fajnym miejscu pod sterem. Jest to centrum handlowe na Ku Słońcu. Tam jest Casto. Kurde, gościa się na nie patrzy. A ja z moją białą perłą wybieram się na Van Life'a. Blisko mnie, na miejscówkę, w której jeszcze nie byłem. No nie będzie to zbyt ciekawa taka miejscóweczka. E, może, że tak powiem, e, krajobrazowo, ale będziemy testować dzisiaj cztery bojany. Dawno nie robiłem testów bojanów, więc dzisiaj będziemy robić testów i mam dla Was pewną niespodziankę, kulinarną niespodziankę, którą również będziemy robić w tym lub w dwóch najbliższych odcinkach, bo nie wiem, ile materiału uda mi się nakręcić na tym wyjeździe. Więc wsiadam w samochód, opuszczam to miejsce zbyt komercyjne jak dla mnie i jadę w dzicz, ciszę, w głuszę leśną. Choć tam, gdzie jadę, nieopodal jest schronisko dla zwierząt, ale takie kryte w budynkach. No zobaczymy. Słuchajcie, zapomniałem jednej rzeczy. Musimy włączyć Webasto. Załączę, niech sobie pryka już. A sześć stopni sobie zostawimy. Nie jest to daleko, ale kurde, koreczku trochę stałem. No zostało mi dziewięć i pół kilometra, więc jest to bardzo blisko. Zaraz będziemy na miejscu, badamy, czy to dobre, czy to niedobre miejsce. W zanadrzu mam jeszcze inne, troszeczkę tam dalej, no zobaczymy. Karwasz twa malina, moja miejscówka okazała się do dupy, bo nie ma tam jak dojechać autem i, no i muszę szukać innej. Zaraz coś wymyślę. Ejo, jesteśmy w takim miejscu. No może tutaj nic nie widzę, czekajcie. Miejscowa taka nijaka, tutaj w ogóle jest główna droga, nie? O, widzicie? Jest główna droga i w ogóle tu jest szlak rowerowy. To mi się bardzo podoba, bo ja tu generalnie przyjechałem, mam rower na pace. Będę testował rower dla Chińczyków jutro i, i, i podoba mi się trochę to miejsce, tylko nie podoba mi się, że tak przy głównej drodze, no ta główna droga to powiedzmy tak umownie główna droga, bo jest to droga na zadupiu totalnie. Tutaj samochód przejedzie raz na dziesięć minut jeden. Mnie to generalnie nie przeszkadza. Ja myślę, że chyba se tak zostawię. Wiecie? Tak se to zostanę. Zacznijmy testować piwerka. Dzisiaj będzie taki vlog trochę przegadany w środku auta. Myślę, że się nie obrazicie. Mam parę kwestii do poruszenia. Także, tak, tak, także ten teges. No tamta miejscówka mi nie wypaliła. Chyba że jeszcze zerknę i, i, i znajdę jakąś, ale kurde w sumie nie, bo tu jest szlak tu rowerowy. Chętnie bym nim pojechał. Także chyba tutaj jednak zostanę.
Tutaj w ogóle zobaczcie, jest o ławeczka. Można sobie usiąść na eleganckości. To w ogóle jest jakiś taki parking rowerowy, nie? A teraz wam pokażę fajny patent. No, tu latarkę mogę ściągnąć. Będę kuchcikował dzisiaj i będę potrzebował ciepłej wody. Jak wiecie z ostatnich moich wypraw, ciepłą wodę mam z podgrzewania Webasto, które dmucha mi w zbiornik. Na rano jest woda akurat do mycia garów, ale nie mogę tyle czekać, więc patrzcie, jaki patent mam. Rączka do spryskiwacza. Tutaj mamy wężyk z dwoma końcówkami ogrodowymi. I teraz, słuchajcie, podpinam to tutaj do pieca, tutaj rączkę, tutaj odkręcam zbiornik, podpinam gaz do pieca, tutaj robię coś takiego, sobie to wciskam, uruchamiam pompę i odkręcam gaz. I w tym momencie piecyk już mi tutaj miło grzeje. Czekam dosłownie, no nie wiem, cztery pięć minut i nagrzewa mi się zbiornik wody do takiej temperatury, jaką bym miał po podgrzaniu przez Webasto przez całą noc. Już będzie utrzymywał mi temperaturę i będę mógł mieć ciepłą wodę tam w zlewo zmywaku. Takie miłe ciepło już tutaj leci. Piec mam ustawiony na prawie minimalny przepływ wody, a maksymalny gaz, żeby ta woda była jak najcieplejsza. I teraz ona mi tutaj ładnie wypełnia ten zbiornik u góry, wlewając ciepłą, a z dołu wyciąga zimną i mamy taki zamknięty obieg podgrzewania wody. Tak sobie to wymyśliłem. Czekam teraz pięć minut, wyłączam system i już będę miał ciepłą wodę. No i powoli zbliżamy się do pięciu minut. Zbiornik już jest miło ciepły u góry. Wybije pięć minut i robimy taki manewr, patrzcie. Jeszcze chwileczkę. Zbiornik mam napełniony w trzech czwartych, więc przy całym zbiorniku jakieś siedem minut myślę, żeby wystarczyło. osiemnasta, minęło pięć minut i teraz zakręcam gaz. Płomień zgasł. Damy pompce jeszcze trochę czasu, żeby wymieszała wszystko w zbiorniku, bo nie wszystko jest jeszcze tak w pełni wymieszane. U góry jest ciepła woda, na dole jest zimna, więc musimy troszeczkę ją tak, wiecie, wybełtać, żeby to wszystko ładnie było w tacy. Ja myślę, że już wystarczy. Teraz przeprowadzimy test, wyłączymy tą pompkę. I już. I tym sposobem mam ciepłą wodę. Odpinam wszystko i walimy do auta. Dobra, to jesteśmy w środku. Czekajcie, idziemy tutaj. A, dobra.
Pochowam się tu troszeczkę, się poogarniam, bo niezłe burdello mam tutaj. Koszulka widzę jest, po co mi ta koszulka? Tam ją wsadzę. Gdzieś na podłogę rzuciłem, zajebiście. Dobra, czekajcie, trochę tutaj posprzątam. O. Cyk, fuch. Wybaczcie, pogięty tutaj ten teges. Eee, dobra, słuchajcie, musimy sobie tak. Tablet sobie zamocuję. Muszę wszystkie... Eee, jak to jest? Tak jest, dobra. Zasięg jest H plus, ale zaraz użyjemy routera, to zobaczymy, czy to nam zadziała. Ale najpierw coś, na co długo, słuchajcie, czekaliście. Tylko niech ja to znajdę. Jest. Pierwszy dzisiaj test bojanów. Chodź tutaj. Kuflon. Kuflon czysty. Pierwszy bojan, jaki dzisiaj wystartuje do testu, to... Jaki widzicie? Ja już widzę po tym. Chyba klonowe. A nie! Truskawka w czekoladzie. Więc przetestujemy, bo dawno właśnie tego nie było. Muszę posunąć co nieco. W aucie mam trzynaście stopni. Hm. To i tak jest jakoś ciepło. Dobra, Andrzejowy otwieracz bierzemy. Czego krzyczysz, Marcin? Nie krzyczę. Słuchajcie, wszystko mnie dzisiaj wkurza. Wyciągam, kurde, otwieracz, zaczepia się o, o siatkę, kurczę, nie mogę go wyciągnąć. Gdzieś tam wysiadam, zahaczam się, kurczę, coś tu wyciągam, klucze wyciągam, gdzieś tam się zahacza. Kurde, ja nie wiem, kom, kom, telefon wyciągam, żeby zapłacić w sklepie, coś się wysypuje z kieszeni. Mówię, ja pierdzielę, co za dzień. Dzień masakra po prostu. Dobra. Bojan. Bojan truskawka w czekoladzie. Jest to Bojan, który z browaru Bojan, gdzie byliśmy z ekipą, zwiedzaliśmy ten browar i właśnie wtedy, z tego dnia, wziąłem z tego właśnie Bojana, Bojany do testowania. Mamy kilka, mam dokładnie chyba pięć różnych smaków, których jeszcze nie testowałem. Tu potestujemy cztery z nich, więc na pierwszy rzut idzie truskawka w czekoladzie. Truskawka w czekoladzie ma cztery przecinek dwa alkoholu, są to piwa bardzo słabe. Jak wiecie, te piwa są na naturalnych sokach, naprawdę na naturalnych sokach ściąganych, nie wiem skąd, już nie pamiętam, ale to nie jest żadnych proszków, nic, nic z tych rzeczy, dlatego one mają smak. Słuchajcie, goryczka dwa na dziesięć, słodkość siedem na dziesięć, więc piwo nie będzie mega słodkie, mam nadzieję, ale będzie wykwintne. Otwieramy.
Ojej, ojej, ojej! Uuu, szczerze powiedziawszy, myślałem, że piwerko będzie koloru czerwonego. A tu, proszę bardzo. Za, zaraz wam jeszcze trochę poczytam o nim. Byliśmy w browarze Bojanowo, ale nikt mi nie płaci za reklamę tych piw. Są to moje zakupy, sam je kupuję, sam je polubiłem, dlatego właśnie wynikła ta wyprawa do browaru Bojanowo. Dobra, truskawka w czekoladzie. Piwo pasteryzowane, niefiltrowane. Truskawki w czekoladzie to ponoć deser idealny. Nasi piwowarzy postarali się, aby ten idealny deser odtworzyć w piwie. Daj znać, no, <laughs> daj znać na Facebooku, czy jest dobre. Dobra, mniejsza o to. Piwo, jak widzicie, barwę ma taką ciemną, bardziej podpada pod ciemne piwo, ale nie jest to ciemne piwo. Ja pierdzielę. Słuchajcie, naprawdę, wierzcie mi, ja wiele piw testowałem, wiele piw smakowałem. Ja nie wiem jak, znaczy ja wiem, wiem jak Bojan to robi, ale kurczę, słuchajcie, jest tu napisane truskawka w czekoladzie. Wąchaliście kiedyś truskawki w czekoladzie albo jedliście taki deser? Czuć woń truskaweczki w gorzkiej czekoladzie. Naprawdę, wierzcie mi, w samym zapachu to już czuć. Ale co będzie w smaku? Próbujemy. Mm. Poezja smaku. Nie myliłem się. Słuchajcie, jest taki deser, truskawka w czekoladzie, zalane w czekoladzie. Najlepiej w gorzkiej czekoladzie, wtedy ma taki fajny, podkręca, fajny smaczek. I to jest właśnie dokładnie ten smak. Ugryziecie taką truskaweczkę, zgryziecie, poczujecie słodycz na samym początku. Właśnie to jest tak samo jak tutaj. Przełyka się, czuć słodycz truskawki i finisz tej gorzkiej, takiej goryczkowatej czekolady. Naprawdę zarąbisty smak. Kurde, te piwa są normalnie przeidealne dla mnie. Mówię oczywiście o piwach smakowych, bo kto nie lubi piw smakowych, to ich nie polubi. Jaro, mój kamrat, nie lubi na przykład Bojanów, moja żona tak samo. I to jest piękne, bo by, jakby wszystko było idealne, to życie byłoby nudne, prawda? A tak, dla koneserów piw smakowych to jest naprawdę niezła gratka. Oczywiście jeden, jak najbardziej. Wasze zdrowie, kochani, zdrowie wasze w gardło nasze. Słuchajcie, kochani, kurwa, no wszystko się zacina dzisiaj. Słuchajcie, kochani, idziemy router podłączyć do gniazda, którego nigdy nie wykorzystywałem jeszcze, a teraz się właśnie nada. Mowa oczywiście o tych gniazdach tutaj. Teraz zobaczymy, czy złapie net. Jak net złapie, to zapali się tutaj niebieska dioda. W telefonie mam H plus. No i się zapaliła, widzicie? O, tutaj teraz widzicie. Jest niebieska dioda, czyli internet będzie śmigał. To jest właśnie zaleta routera. No i zobaczmy, czy śmiga internet. Dobra, anuluj aktualizacja oprogramowania akurat teraz. Jest H plus, więc internet jest taki sobie. A teraz weźmy sobie router.
Jest i teraz weźmy sobie prędkość. Pyry, endy. Prędkość internetu, speed test. Zobaczcie, co potrafi router w miejscu, gdzie jest H plus. Zaznaczę tylko, że byliśmy na Pstrągu, też internet mi śmigał, chociaż nikomu nic tam nie śmigało. Patrzcie, pingowanie na dwadzieścia cztery. Patrzcie. Taka jest prędkość internetu tutaj z routera. A teraz wyłączę Wi-Fi. Przeładujemy stronę, w ogóle czy się da. Da się przeładować na H plus i przetestujemy na H plus. O, pingowanie też niezłe. Zobaczcie. Do pięciu nie dochodzi, a tam widzieliście, ile było. I to właśnie pokazuje, że warto wozić taki router. To jest zwykły, słuchajcie, domowy router, do którego dokupiłem zasilacz dwunastowoltowy na zapalniczkę. Kupiłem kartę, tam mam internet, płacę chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za sto gigabajtów i to wystarcza. Słuchajcie, to wystarcza, bo wcześniej korzystałem z telefonu jako router, po prostu udostępniałem internet. Jak ja tak, jak na swoje potrzeby, tak jak ja jeżdżę, Netflixa oglądam, czy jakieś na YouTubie filmy, czy RedTube. <laughs> No, to mi wystarczało z telefonu, a w telefonie miałem chyba trzydzieści, mam, mam trzydzieści gigabajtów, a tutaj internet taki na kartę SIM sto gigabajtów, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, ale chcę przejść chyba na T-Mobile firmowy, bo tam wtedy mam darmowy w ogóle, to wtedy sobie dodatkowy numer wezmę, też będę grosze płacił, będzie totalnie bez limitu, ale mówię, takie sto spokojnie wystarcza, nie ma się co przejmować. Zajebista rzecz, także jak macie jakiś router zbędny, albo kupcie sobie po prostu router, one nie są drogie, bo zależy wam na zasięgu, wszędzie gdzie jeździcie. Mi nie zależy, ale po prostu miałem router, dlatego spróbowałem, czy to działa. Działa, więc rzuciłem samochód i tutaj jest na wyposażeniu samochodu sobie będzie jeździł. Także kupujcie taki router i będziecie mieli wtedy zasięg tam, gdzie telefon go mieć nie będzie. A zaznaczę, że ten router jeszcze, ten jak i inne routery mają do wyjścia jeszcze antenowe, dodatkowo zwiększając swój zasięg. A tutaj widzicie, nawet nie potrzeba, ale i tak sobie antenę załatwię, bo ja lubię. Wiecie, jak coś można, to warto to spróbować. Nie, no ta kamera po prostu jest zajebista, kurde. No. Wcześniej, słuchajcie, jak miałem kamerę taką zwykłą, sportową, czy to GoPro, którą całe szczęście sprzedałem, yy, czy D J, zwykły D J Osmo cztery, musiałem stawiać na statywie, ustawiać kadr i w tym kadrze się mniej więcej trzymać. Tu nie muszę tego robić, bo ta kamera zapiernicza za mną. To jest po prostu piękne i poezja. Marcin, skończ już pierniczyć, bo już to mówiłeś. Dobra, słuchajcie, wjeżdżamy szybko z nowym piwem, ale najpierw, teraz by było porządnie, wyczyścimy kuflon. Tu, w moim zlewiku. A jak? Cyk, fuch, la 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 la, la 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 la. O, co by się smaki nie pomieszały.
Wyciągamy drugi z czterech dzisiejszych browarów. Gdzie on jest? Chodź tu. Dobra. Mm, kurde, nie, to sojowy. Czekajcie, bo sojowy się wywali i będzie Lipston. No się wylał sojowy, kurde, jak zwykle. Sos sojowy. Będziemy tutaj robić fajną rzecz, ale to za jakiś, kurde, czas. Na razie tu postawię. Yy, dobra, ja mam ochotę teraz o, na to. Piwo bojanowskie, marcinkowskie. Marcińskie, przepraszam. To jest Bojan Marciński. Występuje tylko w danym okresie. Wiecie w jakim. Są takie rogale marcińskie. I tu właśnie jest zamknięty w tej butelczynie jest esencja tego wspaniałego rogala, czy jak to tam się nazywa. Czekajcie, ile to ma alkoholu? Pewnie znowu mało, jak każdy Bojan. cztery dwa. Yy, słodkość osiem na dziesięć, czyli słodsze niż te poprzednie truskawko, truskawka w czekoladzie. Goryczka dwa, czyli jeszcze mniej niż tam. Nie, tam też było dwa. Wypiekanie rogali świętomarcińskich na dzień świętego Marcina. Nie. Wiel- to wielkopolska tradycja, która według niektórych źródeł sięga szesnastego wieku. Nasze piwo inspirowane tym wyjątkowym wydarzeniem to efekt współpracy piwowarów, piwowarów oraz cukierników. No dobra, bez zbędnego pitolenia otwieramy Andrzejowym otwieraczem. Cyk, fuch. Jezu, jak to pachnie, ludzie. Pachnie dokładnie tak samo jak rogal marciński, święto Marcina, święto, święty, rogal na świętego Marcina. Dokładnie tak samo. Kurde, prawie całe weszło. Słuchajcie, naprawdę, no pianeczka, nie mówiłem o piance. Pianeczka gruboziarnista, tam też była gruboziarnista. Piwo o barwie takiego bursztynu, mm, mętnego bursztynu. Jezu, jaki to ma zapach, słuchajcie. To ma zapach, jakbyście wzięli tego rogala marcińskiego, rozłamali go na pół i ta esencja z wewnątrz tego rogala, niuchniecie, dokładnie jest zamknięta w tym płynie. Naprawdę, nie ściemniam. Próbujemy. Ja pierdzielę. To jest petarda, to jest mistrzostwo świata, jak oni potrafią odwzorować smaki w płynie. Smaki, które bardzo często nie są płynami, a są tak perfekcyjnie odwzorowane. Naprawdę, wierzcie mi. Oczywiście jeden innego werdyktu być nie może, bo to jest po prostu piwo przezajebiste. Spróbujcie sobie, jeżeli jeszcze zdobędziecie te marcińskie, a jeżeli nie, to za rok na pewno je dostaniecie. Bojan Marciński, znakomite piwo na te święto, na moje święto. <laughs> Żart oczywiście, wasze zdrowie, kochani, zdrowie wasze w gardło nasze. Dobra, moi drodzy, testujemy kolejne piwo. Tym razem wyciągamy Bojan gruszkowe. Piwo gruszkowe, owocowe, cztery przecinek dwa alkoholu, czyli słabe dalej. Bojan gruszkowe, czyli reaktywacja piwa, które miało premierę w dwa tysiące piętnastym roku. Jest to słodkie, orzeźwiające połączenie soku gruszkowego z naszym piwem dolnej fermentacji. Goryczka trzy na dziesięć, słodowość siedem na dziesięć. Jezus, jak tu się wlewa te piwo, to już czuć taki piękny zapach gruchy. Piwo ma kolor ciemny miód, ale taki bardziej taki wyblakły. Pianeczka gruboziarnista opada tradycyjnie jak to w Bojanach, szybko. Zapach. No Jezu, gruszeczka taka, kurde, taki soczek z gruchy, albo gruchę byście tak ugryźli, naprawdę. Bojany w ogóle nie smakują jak piwo. One smakują jak sok owocowy. Nawet nie czuć alkoholu, zero krztyny, nic. Jak ktoś chce właśnie testować sobie piwerka owocowe, a chce jednak pić piwo, to wybierzcie sobie Bojana, a nie wyczujecie tutaj grama alkoholu. Oczywiście mówię o Bojanach owocowych, bo taki toporek to czuć. Bardzo fajnie, kto lubi takie piwa, to tak. Ale owocowe piwerka tego typu to polecam. Gruszkowe oczywiście jeden, bo być inaczej nie może. Smakuje mi wyśmienicie. Tych części, tych nie potrzebujemy, tych. Teraz to wszystko możecie pomieszać jakąś szpatułką. Ja to robię wszystko ręcznie, bo tu ładnie. O. Mm. Do granicy niemieckiej mam w prostej linii stąd pięćset metrów.
O, tak sobie stałem. Zamknij się tam, Boże, drze tą mordę, jeden siedzi.
Tu ja mogę nawalony jak Messerschmitt sobie w samochodzie mogę siedzieć. Słuchajcie, taki krótki van life, przypadkowy wynik.